No witam, witam, czas na kolejną porcję Snapa i następne podejście do misji weekendowych. A więc zobaczymy, jak radzi sobie Prowler, a posłuży nam do tego sugerowana talia z Marvel Snap Zone. Link do artykułu w opisie. Jedziemy. No dobra, tym razem zagramy sobie talią, w której pojawia się Prowler, czy tam The Prowler. Nowiutka karta o koszcie trzy. I jest to kolejna z kart, które dodają nam inne karty na łapę. Ale nie tak jak w przypadku Nico, jest tych kart do... Znaczy pula kart, z których, z których dostajemy dwie, jest dość ograniczona, bo do trzech raptem, przynajmniej póki, przynajmniej póki co, to się oczywiście może zmienić. E, więc tak, on revealka, dodajemy e, dwa złodziejskie narzędzia na łapę i jeśli jakaś karta, niekoniecznie nasza, a card, e, przemieściła się turę wcześniej, no to, e, no to te karty są za zero, bo normalnie są za jeden. Tak jak widzicie, e, mamy uprząż do latania, jest Flight Harness, e, czyli tam, gdzie zagrywamy, no bo to są oczywiście, to działa jako skille, nie? Czy tam wiadomo, zaklęcia, no ale tutaj w terminologii snapowej to są skille, czyli te karty znikają zaraz po, po zagraniu w danej lokacji. E, najsilniejsza nasza jednostka otrzymuje plus jeden i zostaje przesunięta na prawo, ok? Więc tego typu narzędzie techniczne, o Jezus Maria, jeszcze raz przepraszam, narzędzie techniczne, e, Flight Harness, mamy Remote Mines, czyli takie zdalnie detonowane e, miny, to też jest on revealka oczywiście. Dwie najsilniejsze karty przeciwnika dostają minus dwa do siły. No i trzecia z opcji, trzecie, e, trzecie narzędzie e, to są rękawice wibracyjno-wstrząsowe, Vibrashock Gauntlets. E, oczywiście też on revealka, najsilniejsza nasza karta dostaje plus dwa, ale istotne jest to, yy, znaczy chyba nawet istotniejsze jest to, że dostajemy o jeden punkt energii więcej w kolejnej turze po zagraniu tychże rękawic. No więc taka e, całkiem chyba użyteczna karta, która zdecydowanie wprowadza, wprowadza sporo urozmaicenia, no i też myślę nieco, <laughs> nieco dekoncentruje przeciwnika i, i sprawia, że musi się mieć na baczności, no bo nie wie, nie wie, co dobierzemy, nie wie, co zagramy i gdzie zagramy, więc tak, całkiem, całkiem ciekawa opcja. No i potestujemy sobie to, moje drogie i moi, i moi drodzy, w deczku bounce'owym. Zobaczymy, jak to, zobaczymy, jak to hula.
No dobra. To mi się nie podoba, więc zaraz, yy, zaraz sobie zrobimy z tym porządek. Yy, hmm. Dobra, zróbmy tak. Mhm. A w ten sposób gramy Joaquina. No. Serio? A, dobra. <laughs> Dobra, jak tak? Złożyło się pechowo, ale to przynajmniej dostaniesz ode mnie takiego psikusa. Eee, I zagramy sobie tak i tak. O, czyli mogłem tutaj ryzykować z tym rocketem, ale <laughs> przynajmniej przerzucimy mu minus jeden. Skoro już tak. O, okej. No dobra. No to teraz bym wolał mieć Nico na łapie. Szczerze mówiąc, licząc na to, że dostanę, yy, że dostanę zwrotkę yy, ze zmianą. A nie, już bym nie dostał ze zmianą lokacji i tak dalej, więc a, bez znaczenia. Yy, co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze trochę opcji. Szczerze mówiąc, spróbujmy tak może. Okej, no to trafiłem, dobra. Co to jest? Czy to jest negatyw? To chyba jest negatyw. To oznacza, że <laughs> e, może być ciężko. Mm. Dobra, spróbujmy. Może dobierzemy Toksyna albo Falcona. Będzie można troszeczkę poświrować. Tak, to jest negatyw, którego nie dobrał. Ciekawa sprawa. Dobra. Spróbujmy może zrobić tak. Dobierzmy sobie kolejną małpę. Dobierzemy sobie oczywiście ciebie. Hmm, znaczy w sensie zagramy sobie oczywiście też ciebie.
Tu. No i spróbujmy może tak i tak. Zagrasz coś. A, no, dobra. Źle wyestymowany. Ale dostajemy potężną kartę. Dostajemy, ok, co dostaliśmy? Uprząż, czyli to jest to przesuwanko. No, to się nam zupełnie nie przyda. Okej. Tak, teraz to tego Sefalcona możesz. Ym... Dobra. Myślę, że spróbujemy... W... Chociaż kurde, ten gore też wzrośnie w ten sposób. Hmm. Okej. Przesuwamy Hitmonkeya <laughs> na prawo. Kolejnego gramy tutaj. No, czy to jest na pewno dobry pomysł? Kurde. Nie no. Dobra, spróbujmy, spróbujmy tak. Ale... Nie, dobra, źle, moment, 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 spokojnie. Przecież tu możemy najpierw to zniknie. Dokładnie. Tak. Tak. I tak. No zobaczmy. Ajajaj. Oj, będzie lańsko, niestety. Ale co sobie fajnego pograliśmy, to, to nasze. Przynajmniej jedną, e, jedną lokację wygraliśmy. Tak, nie, no to nie było, nie było o czym gadać, a, a nawet, nawet tego negatywa nie dobrał i tak, i tak lańsko, więc <laughs> mniejsza z tym. Fajny ten, fajny ten Prowler. I rzeczywiście daje sporo, sporo opcji manewru, no ale też, też umówmy się, no z czym do ludzi, gdzie, gdzie obecnie bouncik, a, a gdzie, a gdzie negatyw. To już nawet nie mówię, że po zagraniu negatywa, no nawet po prostu sam ten zestaw kart, no niestety zjada bouncik punktami na śniadanie, więc nawet nie ma o czym gadać. Eee, Okej. Zagrajmy sobie Sable.
To jest lokacja, gdzie bardzo by pasował jakiś toksyn i tak dalej. No po cholerę nam, po cholerę nam kamulec. Więc to jest dobre miejsce. No a poza tym mamy jakie, jakąś onrevealkę pod Grandmastera też w razie czego. O, świetnie. Świetnie. Zróbmy tak i tak. Dodamy sobie opcji bounce'owych troszeczkę, bo zaraz dobierzemy kolejnego toksyna. Bach. Joaquin, bardzo dobra wiadomość. Trzy, dobra, więc jeszcze się... A nie, zapcham się, okej, bo dobieram toksyna, więc będę miał komplet. No ale spoko. Znowu zagram dużo kart, więc... Okej. Okay. <laughs> O! Ciekawe, jak bardzo ci to popsuło szyki. Anyway. Gramy Joaquina, Sable. Grajmy zwykłego kamulca, żeby zagrać tutaj toksyna. Teraz ci się fajnie udało. Hmm. Okej. No to łap podwójną. No i co, dobiorę jakiegoś Falcona albo coś? Jest Beast. Jest Beast. Dobra. Zróbmy tak. Bach i bach. A, a nie, dobra, zgadza się. To już się przestraszyłem, że źle policzyłem. Okej. No. I co my tu mamy? Trzy, cztery, sześć. Dobra, jest, jest chyba ok. Mm.
Ciebie sobie przesunę. Zrobimy tak, tak, tak i tak. No i mam nadzieję, że to wystarczy. Hitmonkey będziesz miał, bo to się nie liczy razem z nim, nie? Czy nie? Ra- liczy się chyba razem z nim. Już nie pamiętam. Mm, czyli będzie raz, dwa, trzy karty. Tak, czyli dostaniesz plus sześć, plus dwanaście. Mm, no dobra. Znaczy no zdziwię się, jeśli środka nie wygramy, a tutaj no zobaczymy. Ajajaj. No niestety. Hm. No nie wygramy lewej. Mimo najszczerszych chęci. Tak, to był no-brainer, no ale tu niestety. Hm. Kurde, ale pech. Nie wiem, czy nie muszę jakiej, jakiejś innej talii wybrać na tego Prowlera, bo z tym bouncem no to ciężkie przeboje wam powiem. Mimo że uwielbiam archetyp jako taki, ale... Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Bo karta naprawdę fajna, ale... <laughs> Ale ta talia... Zobaczymy, no może teraz się coś uda zwojować. No bo wiecie, no... Techowania tutaj jest oczywiście zero, jak to w przypadku deczków bounce'owych. I jeszcze dajmy tutaj niemożność zagrywania kart od jeden do trzy i już będę totalnie ugotowany. Chociaż nie musi być takie złe, wiecie? W sumie nie musi to być takie złe. Wbrew pozorom. Zróbmy... Nie. Zrób... Zróbmy tak.
Dobra. Zabierzmy to dziadostwo i zróbmy tak. Wrzucimy sobie Raptora na środek. Fajnie, fajnie. Dobra. Hop. Hop. Zobaczmy, co nam da Prowlerek. Był ruch. Dlatego za zero. No to zdecydowanie Vibroshock Gauntlets, żebyśmy mieli punkt energii więcej. Ej, i to są jedynki, czyli jak zagram tutaj, to odpali się podwójnie. Zajebiście. <laughs> Zajebiście, tak to właśnie powinno wyglądać. Yy, dobra, czyli tak. Mm. Zróbmy... Niech będzie, że w ten sposób. Okej. No tego na razie nie zagrywam chyba. A, miałem... Dobra, to nie będzie za zero. Miałem nadzieję, że coś się przesunie. Tak jest. Tutaj zmieniamy w demona i bounsujemy. Dokładnie. No i elegancko. Dobra. To teraz. Hitmonkey. No, chyba najlepiej byłoby dać go tutaj, bo no to jest wiadomo, to jest ta logiczna lokacja, yy, w której przeciwnik... Kurde, a gdyby... Ale jak źle trafię z tym Grandmasterem? Cholera. Mogę źle trafić.
Czy warto zaryzykować? Zaryzykujmy, spróbujmy. Mm-hmm. Tak. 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 A nawet nie. Tak. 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 Dalej nie. Tak. Tak. Tak i tak. No zobaczmy, <laughs> co tu się wydarzy. Cholera. <laughs> Dobra, trudno. Ale? Proszę, jak pięknie. Ej, no, wygrywamy to. <laughs> Trochę chaosu, ale ej, wygrywamy to dzięki e, narzędziom, e, narzędziom Prowlera. Zajebiście. Dokładnie o taką rozgrywkę właśnie mi chodziło. Strasznie fajnie to zażarło. E, tutaj wygrywamy, no dobra, okej, tak naprawdę nie dzięki minom, ale gdyby te jednostki poleciały na środek, a nie tutaj, no to totalnie dzięki minom. To dzięki nim yy, zyskaliśmy przewagę na lokacji lewej. No a tutaj yy, Vibroshock Gauntlets, to one zboostowały przecież Joaquina podwójnie. Zajebiście. Strasznie fajna rozgrywka. Mm, chyba mogłem to troszeczkę lepiej, yy, lepiej rozegrać, ale już, już czas mnie poganiał, więc, yy, więc wolałem nie. No ale ej, dokładnie o to mi chodziło. Strasznie spoko, strasznie spoko jest ten Prowler. Ten deczek, no ryzykowny, wiadomo, no raczej bym do jakiejś poważniejszej gry o stawkę go, go nie zabierał. Natomiast sama karta, sama karta jak najbardziej fajna, wszechstronna i taka, którą myślę, że można spokojnie do bardzo różnych deków, deków wrzucać, nawet takich stricte movementowych, bo, bo czemu nie? No przecież tam non-stop nie, karty się przemieszczają, więc, więc mamy bardzo przydatne narzędzia za darmo, więc what's not to like? A poza tym, no jak mówię, to są narzędzia, więc nie zajmują nam, nie zajmują nam slotów w żadnej lokacji.
Fajna sprawa, fajna sprawa i yy, wiadomo, w innej, w innej konfiguracji, w innej talii, ale, ale coś czuję, że, że będzie okazja jeszcze się z, z Prowlerem w Snapiku zaprzyjaźnić, bo yy, widzę tu naprawdę, naprawdę spory potencjał. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że się podobało. Kronikarki i kronikarze, niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.